Sobotę.
Tak będę. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Muszę schować do środka. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami.
O, ktoś nadaje. W tej godzinie nie nadaje.
Ktoś nadaje, zwariował. Moi kochani, moi drodzy, ważna informacja, bardzo ważna informacja. Dzień dobry. Jest nas tutaj szóstka. Cześć moi drodzy, jeżeli ktoś jest <clears throat> z Anglii, to bardzo proszę o taką informację, ponieważ chciałam dopytać, jaka jest pogoda. Jakby pokazuje mi telefon, że jest tam, moi drodzy, dziesięć stopni, no ale ciekawe, czy to jest takie bardzo, bardzo zimne, czy takie bardziej ciepłe <laughs> dziesięć stopni. <clears throat> I moi drodzy, od jutra nie będzie o godzinie siódmej rano live'ów, tylko będą o ósmej, a nawet ósmej trzydzieści. Dlaczego? Dlatego, że ja lecę z moją starszą, z młodszą córką do Londynu i jesteśmy feriowo w Londynie przez pięć dni. <clears throat> I z racji tego, że tam jest godzina do tyłu, no to ja, żeby robić live o siódmej czasu polskiego, musiałabym wstawać na wyjeździe o szóstej czasu polskiego, czyli o szóstej tam, przepraszam, o szóstej tam, więc to trochę za wcześnie. Więc z tego względu, że ja tam o szóstej rano nie będę wstawała, po prostu, bo będę jeszcze z, z córką pewnie współdzieliła pokój, zobaczę, nieważne. No ale <laughs> chodzi o to po prostu, że jest to wcześnie. Więc ja będę te live robiła o ósmej, o ósmej czasu polskiego, a o siódmej tam, więc będę po prostu je zapisywała i będziecie mogli sobie, będziecie mogli sobie, bo panowie też tutaj wiem, że praktykują ćwiczyć. A ja jeszcze raz się zapytam, bo już mam dwadzieścia siedem osób, czy jest ktoś z Londynu. Jeżeli jest, to niech da mi znać, albo z Anglii i niech da mi znać, czy tam jest tak na kurtkę, czy skórzaną, czy raczej na krótkie futerko, czy co. No dobra, okej, moi drodzy. Zaczynamy. Zaczynamy praktykę. Pamiętajcie, że poruszamy naszą limfę, dlatego że limfa nie ma pompy. Pompą jest nasze całe ciało. Ruchy, szczotkowanie, podskakiwanie, krążenia, to wszystko porusza naszą limfę, pobudza naszą limfę i sprawia, że zaczyna krew, limfa krążyć, a limfa to detoksykacja. Żeby tak się mogło odbyć, to potrzebujemy dużo pić wody. Zaczynamy. Będziemy sobie lekko unosić nasze pięty. Już zaczynamy, pobudzamy troszkę <clears throat> zbiorniczki limfatyczne przy uszach i pracujemy z nerwem błędnym od razu. Teraz schodzimy tutaj pod zbiorniczki limfatyczne <clears throat> na wysokości podobojczykowej. Cały czas unosimy nasze piętki.
Dobra, schodzimy do rąk. W środku i na zewnątrz, w środku i na zewnątrz. Trochę tutaj w zgięciach. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejna strona. W zgięciach. Ja cały czas się bujam. No dobra, trochę tutaj pachwinę pobudzimy. I schodzimy w dół. I na zewnątrz. Od środka i na zewnątrz. No dobra, zaczynamy pierwszy. Podskoki. Ja to zdejmę, bo nie chcę wam tutaj za bardzo... A, mogę to trzymać w ręku? Słucham? Coś tam, coś tam mój mąż mówi. Podskakujemy sobie, pobudzamy tą limfę. Dwie minutki, minutka, trzydzieści sekund. Kto tam może, jak może. Ja dzisiaj troszkę mniej będę nadawała kanałem tutaj radiowym Esencji Ruchu, z tego względu, że potem pędzę na lotnisko. Tam samolot, wiecie, na mnie nie poczeka. Nie ma znaczenia, jaką praktykę tu robimy. On powie halo, halo. Ja mam swój po prostu rozkład i, i będzie kicha, nie? Odkładam. Pamiętajcie, że jak robicie te skręty, to angażujecie swój brzuch. Jeszcze dziesięć sekund.
I stop. Mikrofon mi się przykleił. No dobra, zaczynamy drugie ćwiczenie. W tym drugim ćwiczeniu będziemy robić takie wymachy, będziemy unosić ręce do góry i wnosić nasze pięty z wdechem, a z wydechem będziemy opuszczać. Zaczynamy. Wiem, że tutaj Wam trochę... No dobra, nieważne. Hałasuję. Wdech i wydech. Z wdechem do góry, z wydechem na dół. Można też to robić siedząc. Zobaczcie. Jest wdech i wydech. Tu możemy równie dobrze unosić nasze palce do góry, ale jeżeli nie możemy, to po prostu ciałem wdech, możemy też opadać. Wdech do góry, wydech na dół. Nie. Tak, wdech do góry, wydech na dół. Mamy tutaj zaangażowane pośladki nasze i nasz brzuch. Pamiętajcie o tym, że sobie tutaj pracujemy. Zarówno z kanałami ognia, jak i kanałami metalu. Ja tutaj sobie tylko szybko będę mówiła. Dostaję od Was masę, ale to masę wiadomości z zapytaniami, skąd ta wiedza, gdzie ta wiedza, czy jest jakaś jedna książka, która nam trochę więcej podpowie. Łącznie z tym, że dostaję wiadomości, czy zrobisz jakiś kurs, webinar. Moi drodzy, to nie jest jedna książka, to jest kilka <laughs> książek, jak nie kilkanaście. I jest to wiedza, którą uzyskiwałam z książek od moich nauczycieli na przestrzeni wielu, wielu lat. Są to też moje obserwacje. I takie gabinetowe, ale też czysto prywatne, jak to u mnie wyglądało, więc nie jest to jedna książka, którą mogę Wam polecić z medycyny chińskiej, czy z astrologii chińskiej, z kosmogramu chińskiego, nazwijmy to tak, Bazi. Jest to, chociaż akurat tutaj mamy taką książkę Stems and Branches, to jest akurat do akupunktury konstytucyjnej, na której opiera się dużo moja praktyka, ponieważ ja się tego uczyłam, ale nie wykonuję akupunktury, tylko akupresurę. I też pracuję na tych założeniach i na tych standardach, które są w tym. Dobra, stop. Kolejny ruch. Więc mogę tą polecić, Stems and Branches. Ona jest tylko chyba tylko jedna, jedyna. Po angielsku. Dobra, wymiana. Teraz drugi ruch, gdzie będziemy na lekko ugiętych kolanach, na zaangażowanym brzuchu, z lekko pochyloną pozycją wykonywać unoszenie rąk do góry. I możemy to równie dobrze robić siedząc na krześle, Też możemy te ruchy wykonywać. I teraz w przygotowaniu jest oczywiście seria webinarów związana z każdym z elementów, gdzie będę opowiadała, zresztą już dwa webinary są, związane z elementem ognia i z elementem wody. Jeszcze zostały trzy. One są w przygotowaniu i będą mówiły dużo o naszych emocjach, o naszych schematach działania, o mentalu, jak się wspierać. Oczywiście wszystko to będzie połączone z ruchami, które wykonujemy. Nie tymi, ale z ruchami qigongowymi i z ruchami tai chi, które będą wzmacniały energię z organów. To będą trzy cztery ruchy, więc nie będzie to dużo, po to, żeby móc to sobie zrobić rano, wybrać to, co nam jest najbardziej potrzebne, albo połączyć z innymi. Więc tak, taka się seria webinarów jest w przygotowaniu. Natomiast tak ogólnie jednej książki polecić Wam, wracając do tego pytania, nie mogę, nie mam jak, po prostu jednej. Jest, jest ich zbyt dużo. <clears throat> A, ale to, co ja Wam tutaj przekazuję, to się pisze, się szykuje dla Was, moi drodzy, żeby poszło sobie w świat <clears throat> i żeby ta wiedza mogła służyć no, wszystkim nam, nas wspierać. Za chwilkę będziemy kończyć. Zostało jeszcze tylko pięć sekund. Ok. Trzeci ruch, który będziemy wykonywać, chociaż to już jest czwarty, bo jeszcze podskoki, to będą skręty naszego tułowia. Pamiętajcie również tutaj, żeby za podwinąć troszkę, bo tak jakby przykleić trochę nasz pępek do kręgosłupa. I tutaj będziemy sobie kręcić na boki naszymi, naszym tułowiem. Pamiętajcie o lekko ugiętych kolanach. Jeżeli siedzimy na krześle, na fotelu, jest ta pozycja również możliwa do wykonania, ten ruch. Możemy skręcać. Pamiętajcie o tym, żeby tutaj zaangażować brzuch, żeby nie ucierpiał na tym kręgosłup. I oczywiście, jeżeli mamy problem z utrzymaniem rąk, możemy się złapać za nasze łokcie i możemy to równie dobrze robić w taki sposób. Tak jak wrzucałam to w filmiku, jak wykonywał to po prostu mój teściu, on też tak trzymał swoje ręce. <clears throat> Więc jeżeli ktoś potrzebuje, to jak najbardziej. Pamiętajcie tutaj o wydechu. Jest, mamy wdech nosem, wydech mamy. Teraz zrobiłam to przesadnie, ale mamy trochę to jest taki wydech, który bardzo mocno będzie angażował nasz brzuch i będzie wspierał też te spalanie tkanki tłuszczowej, która jest gdzieś tam w naszym ciele mniejsza bądź większa. Więc wy tam po drugiej stronie możecie wszyscy sobie głośno robić wydech. Nawet on jest takim c, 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 c. On nie jest taki, żeby nie wydychać, nie doprowadzić się do jakiejś hiperwentylacji przy takim głębokim wdechu, wydechu. Więc c, c. Takie syczenie lekkie <laughs> pozwoli nam ograniczyć trochę ten wydech i jego objętość. C, c, s, s. <laughs> Jakkolwiek to śmieszne jest. Skręty. Możemy pogłębić te skręty. Wtedy jeszcze bardziej kręcimy się wokół osi naszego kręgosłupa. Oczywiście nie trzysta sześćdziesiąt stopni. I stop. Idziemy dalej. Teraz będziemy robić takie luźne ramiona. Ja oczywiście przy tych luźnych ramionach zdejmę mikrofon, ponieważ będę wtedy obijała, a nie chcę, żeby to obijało. Więc zaczynamy. Mamy luźne ręce i po prostu ruszamy naszym ciałem i dzięki temu nasze ręce swobodnie sobie wędrują. Pokażę Wam bohatera. Pokażę Wam bohaterkę drugiego planu. Wy tam pracujcie sobie. O. Bohaterka drugiego planu, która leży w poduszkach. I myśli sobie, ja tu obserwuję z daleka i patrzę, czy dobrze to wykonujesz. Taka loża szydercy, która chociaż tak naprawdę to ona śpi.
On śpi.
Prawda śpisz? No. Tak. Ja wiem, że jest taka, są takie historie, że teriery <clears throat> są takie aktywne i terrier może cały dzień biegać i latać. Natomiast Parson Russell Terrier to jest taka rasa, która będzie latała i biegała, a w pewnym momencie ona powie, serio, <laughs> takie zabawy. Chcesz mnie nimi tutaj zająć. Ona po prostu wybiera sobie zabawy i to jest do, intelektualnie nie do zagięcia.
Cały czas czeka.
Tak? Czeka na odpowiedź, co z rodzicami. Przepraszam, prywata wpadła, mojemu mężowi coś się przypomniało w trakcie ruszania ręką, a to też może być jakiś strumień myśli, luźny strumień świadomości może też się <laughs> pojawić. Jakieś przebłyski, wiecie, momenty, aha, zwłaszcza po prostu w pewnym wieku, takim jakim jest mój mąż.
Nie przesadzaj.
Dobra, skończyliśmy. Idziemy dalej, moi kochani. Teraz będziemy wykonywać skręty naszymi ramionami. Będziemy unosić je w jedną stronę do góry, a w tym samym czasie noga przeciwna. Zaraz mnie coś tutaj trafi. No tak to zrobię. A noga przeciwna będzie unosiła się, jakby nie patrz na to. Noga przeciwna będzie unosiła się do góry, to znaczy pięta tak naprawdę, czyli będzie to wyglądało tak. Pięta idzie do góry, a nasze ręce w przeciwną stronę. Znaczy nasze ręce też do góry, ale w przeciwną stronę. Pamiętajcie o zaangażowanym brzuszku. Ja wczoraj sobie tak zasuwałam, tak miałam ochotę pobujać się, że w pewnym momencie moje nogi za tym nie nadążały, co robiły ręce. Wszystko się mi myliło, bujało. Kolanka też mogą być lekko ugięte. To ma życie jak w Madrycie. Gdzie ty się ukrywasz, Luna?
No właśnie.
Ty widzisz, jak ona się schowała pyskiem za poduszki, że mnie na nią nie patrzyła? Ona już wie po prostu, że ja wyjeżdżam. Ona zawsze jak widzi walizkę, to łazi wokół mnie, słuchajcie. Kiedyś chciała wejść do walizki nawet. Nie, nawet weszła do walizki kiedyś i leżała w niej. Więc ona mówi, dobra, zabieraj mnie ze sobą, pancia. Ja świetnie znoszę podróże autem, więc jadę, ale nie wie, że to samolot. I tam raczej jej nie wsadzę. Pęcherzyk żółciowy nam dziękuję za te ruchy. Każdy organ w środku, najbardziej nasza wątroba. Ona lubi takie buju. Przecież byliśmy być bujani, jak byliśmy na huśtawce mali, byliśmy dziećmi. To jest uspokajający ruch. Może no nie taki, chociaż dzieci tak się bujają. Bujają. Stop. Skończyliśmy. Dzień dobry, idziemy dalej, moi drodzy. Przy kolejnym ruchu y, będziemy sobie y, robić przysiad, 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 przysiad. Taki jak w balecie, nazwijmy to tak, niech takim to będzie. Szeroko rozstawiamy nasze stopy. Będziemy robić wdech do góry, a wydech takim pogłębionym impulsem. Jest wdech, wdech, wydech. Wdech i wydech.
Pogłębiamy też nasz wdech. Tutaj pracujemy z naszymi płucami. <clears throat> Tutaj uważajcie proszę na wasze kolana, więc to jak nisko schodzicie, czy pogłębiacie, jak dynamicznie to robicie, niech to będzie dostosowane do waszego pojazdu, jakim jest wasze ciało, ok? Są pewne części w nas, które się po prostu starzeją, zużywają, potrzebują nasmarowania, naoliwienia, <laughs> kolagenu, glutationu, witaminy D, omegi trzy, omega trzy, D trzy i magnez to taka trójca święta dla kobiet. Więc, no i białeczko jeszcze, no ale to dla wszystkich, nie? Zwłaszcza w pewnym wieku już. Białeczko. Ciałko nam tego, no niestety nie wybaczy. Chociaż no zawsze wybacza. Ostatnie, moi drodzy, dziesięć sekund. Pamiętajcie o pośladkach, o waszych, tu możecie spiąć je. To taki fitness. Dobra, idziemy dalej. Moi drodzy, kolejne ćwiczenie to jest unoszenie do góry nóg przy jednoczesnym uderzeniu w kolana. Możemy to robić, zaczynamy, odpalamy czas. Możemy to równie dobrze robić siedząc. Zobaczcie, ja unoszę nogę. Tylko tutaj trzeba pamiętać, żeby się bardziej pochylić. Jeżeli to robimy, napiąć mięśnie brzucha przy podnoszeniu. Jeżeli nie możemy, po prostu uderzamy w kolana. I tutaj nie zapominamy o tym, żeby był zaangażowany brzuch. Przepraszam. I teraz znowu. Tempo jest indywidualną sprawą. Każdej osoby z osobna. Już wiem, parasolkę muszę zabrać. Przypomniało mi się, parasolkę muszę zabrać. Tutaj angażujemy żołądek, śledzionkę, nasze organy trawienne.
Które też związane są jak z, ty- z tym, jak trawimy rzeczywistość. Czyli jak przechodzi nam trawienie różnych tematów, sytuacji życiowych. Czy potrafimy to odpuścić, zmielić i wydalić, kolokwialnie mówiąc, czy... Znaczy nie, kolokwialnie to nie jest, ale wydalić, czy raczej, pomimo tego, że już minęły dawno, mogły coś przynieść albo nie przynieść dla naszego ciała, dalej je mielimy. I ostatnie trzy sekundy. Dziękuję. I idziemy dalej. Ostatnie ćwiczenie, w którym będziemy... I teraz uwaga. Dla tych, jeżeli jest to, dla których jest to za trudne, żeby być w takiej pozycji, cały czas możecie robić po prostu te ruchy na boki, mając ręce tak, jakbyście mieli kulę. Ok? Więc zaczynamy. Nisko nogi, albo mniej, albo bardziej. Jest wdech, wydech. Wdech, wydech. Zobaczcie, mam wdech i na wdechu mam prawą rękę zawsze, prawą dłoń zawsze mam na górze, lewą na dole. Jest wdech. Odwracam się w stronę prawą, prawa ręka idzie do góry, lewa idzie tak jakby pod pachę. Wracam, jest wdech. Z wydechem idę w drugą stronę, się przekręcam ciałem. Hmm? Wdech, wydech. Wdech, wydech. Pamiętajcie, że podwinąć ogonek tutaj nie puszczamy, tylko miednica idzie do przodu. Wdech, wydech. C. C. Ok? Wdech i wydech. To są luźne ręce. Zaangażowane i puszczamy. Minuta dwadzieścia za nami. Możemy zejść niżej, jeżeli potrzebujemy, albo wznieść się i zrobić to wyżej. Pamiętajcie o tym, co mówiłam w poprzednich live'ach. Silne nogi u kobiety to podobno dłuższa żywotność. Ja muszę znaleźć te badania i wspomnieć, kto to wykonał. Ostatnie trzy sekundy.
Wracamy, puszczamy luźno nasze nogi, ręce do środka, wnętrza. Zatrzymujemy się na chwilkę. Wyobraźmy sobie, że cała ta energia ruchu, działania, aktywności, inicjacji, dobrego ruchu, bezpiecznego ruchu, nie multitaskingu, czegoś, co jest ukierunkowane, żeby nas wspierać, zgromadziła się między naszymi dłońmi. I możemy sobie pomyśleć o jakiejś intencji, która ma nas wspierać dzisiejszego dnia, może przez cały najbliższy czas, a może na ten rok. Jakaś intencja. Aby to ciało, ten duch, te emocje, które tutaj są, żeby nas wspierały. Żebyśmy byli zgranym tandemem, trio, tercetem, kwarcetem, whatever. Kto w waszej orkiestrze tam gra? Orkiestrze. Jaką melodię życia? Więc pomyślcie sobie o tej intencji, mając tą kulę energii między dłońmi i będziecie z kolejnym wdechem, z intencją, która ma Wam przyświecać na dany czas, wybrany przez Was. Wprowadźcie tą kulę do brzucha, tak jakbyście ją wsuwali. I to ziarno już zostało zasiane, ta energia tego ziarna już została zasiana. Poczujcie to w podbrzuszu. I z kolejnym wdechem powoli otwórzcie oczy. Te osoby, które mają także zamknięcie oczu, dla nich jest trudne, mogą to zrobić z otwartymi oczami, po prostu skupiając uważność na jakimś punkcie przed sobą. To, co zasiane, niech wzrasta. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro. Przypominam, że nie o siódmej rano, ponieważ ja będę miała godzinę do tyłu, więc ja to będę robiła o siódmej tamtego czasu, dla Was to będzie ósma. <clears throat> Widzimy się. Dobrego czasu życzę. Jeżeli ktoś tutaj jest <clears throat> z Londynu, to niech mi napisze, proszę, jaka tam pogoda u Was. Patrzę, że dziesięć, osiem stopni, ale patrząc na minusowe temperatury tutaj, zastanawiam się, czy jest to dziesięć bardziej ciepłe, czy bardziej <laughs> zimne. Bardziej hiszpańskie, czy dziesięć polskie? Bo nawet podobno u nas gorzej niż na kole podbiegunowym. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję za życzenia dobrej podróży. Pięknego dnia dla Was. Ja już się pakuję. Za dwadzieścia minut przyjeżdża taksi. Buziaki, pa.